Cześć, witam Cię serdecznie. Ja nazywam się Angelika Zielińska i jestem trenerem wizerunku, osobistą stylistką oraz coachem. A to jest kanał, dzięki któremu dowiesz się, jak mądrze skompletować swoją garderobę oraz poznasz, jak budować swój styl, wizerunek, a także pewność siebie i poczucie samoakceptacji, aby wyglądać i czuć się jak najlepsza wersja siebie. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, to zachęcam Cię do zrobienia tego właśnie teraz, aby być na bieżąco ze wszystkimi treściami, które tutaj publikuję. Czas letnich wyprzedaży właśnie się rozpoczął, dlatego też w dzisiejszym odcinku opowiem Ci o kilku takich wskazówkach, które warto wziąć pod uwagę, wybierając się właśnie na zakupy, czy to stacjonarnie, czy to kupując takie rzeczy wyprzedażowe w sklepach online, aby po prostu nie popaść w szał zakupów, nie dać się ponieść emocjom i zakupić jedynie to, czego tak naprawdę potrzebujesz i w czym będziesz chodzić, co będziesz nosić. Pierwszą rzeczą, którą warto zrobić przed udaniem się na wyprzedażowe zakupy, jest przegląd szafy. Zobacz, co w tej Twojej szafie jest. Być może są jakieś ubrania, o których zapomniałeś, zapomniałaś, albo są też rzeczy, które są już poniszczone, bądź też nie pasują do Twojego aktualnego stylu, więc wtedy dobrze jest się z nimi pożegnać i zrobić przestrzeń w swojej szafie. Jak dokonać samodzielnie takiego przeglądu szafy? Nagrałam w jednym z ostatnich odcinków, tutaj gdzieś go podlinkuję, także możesz sobie obejrzeć. Kolejnym krokiem, który jest po tym przeglądzie szafy, jest zrobienie listy zakupów. Czyli patrzysz sobie, czego w Twojej szafie tak naprawdę jeszcze brakuje, o ile czegokolwiek w ogóle brakuje, bo być może jest ona już kompletna dla Ciebie. Natomiast jeżeli są takie rzeczy, to spisujesz je sobie na kartce albo w telefonie, już w zależności jak sobie wolisz. I staraj się jak najdokładniej opisać fason, kolorystykę danej rzeczy, której będziesz poszukiwać właśnie w trakcie zakupów. Co jest ważne, tę listę właśnie warto zawsze mieć przy sobie, dzięki czemu też nie ulegniesz takim zakupom pod wpływem emocji, pod wpływem chwili, tylko kupisz jedynie te rzeczy, których tak naprawdę potrzebujesz. No oczywiście, jeżeli będziesz się tak mocno, solidnie trzymać tej listy. Kolejną kwestią, na którą warto zwracać uwagę już podczas samych zakupów, jest to, czy dana rzecz, która wpadła Ci w oko w sklepie, jest w Twoim stylu, czy dobrze się w niej czujesz, jeżeli ją założysz i czy pasuje do pozostałych ubrań w Twojej szafie i pozwoli Ci budować różnorodne stylizacje. Kolejną taką wskazówką, uwagą na temat wyprzedaży jest to, aby nie kupować czegoś tylko i wyłącznie dlatego, że jest na wyprzedaży, że jest bardzo tanie, że mówimy sobie czasami, no grzech było nie kupić. Co prawda nie wiem, czy to kiedykolwiek założę, nie wiem, czy będę miała to gdzie nosić, czy pasuje w ogóle do mnie, ale było tak tanie, że po prostu musiałam sobie to kupić. Oczywiście tak nie robimy, bo przez to zagracamy sobie szafę, tworzymy właśnie taki nieład i też nie potrafimy łączyć z tej rzeczy, którą właśnie kupiliśmy pod takim wpływem emocji i pod wpływem tego, że była bardzo tania, nie potrafimy z niej tworzyć jakiejś stylizacji, po prostu w gruncie rzeczy jej nie nosimy. Kolejną taką wskazówką wyprzedażową jest to, aby zwracać uwagę na jakość.
Wyprzedaże to jest dobry czas, kiedy możemy upolować takie dobre jakościowo rzeczy, często w dużo niższej cenie. Być może wcześniej ta pierwotna cena była poza naszym zasięgiem, poza naszym budżetem, dlatego też warto na wyprzedażach poszukać dobrych jakościowo rzeczy, które posłużą nam na lata, a które dokupimy właśnie w bardzo przystępnej często cenie. Podczas wyprzedaży staraj się też za bardzo nie skupiać tylko na takich aktualnych trendach. Oczywiście dobrze jest sobie wcześniej prześledzić na przykład, nie wiem, jakieś pokazy na przyszłe sezony i zobaczyć, co jeszcze z tego sezonu będzie noszone i będzie takie top, można powiedzieć, w przyszłych sezonach, czyli na przykład teraz jesienno-zimowym i wtedy takie rzeczy sobie możesz zakupić i możesz w nie zainwestować. Natomiast jeżeli wiesz już, że coś jest tylko na przykład teraz modne wiosna, lato, a później już nie bardzo będzie na czasie i nie bardzo będziesz chciała to nosić, to lepiej tutaj skupić się na bardziej klasycznych rozwiązaniach i na takich właśnie ubraniach, które zostaną z Tobą na dłużej. I ostatnia wskazówka to jest to, aby nie kupować na zapas. Wbrew pozorom stosunkowo często zdarza się tak, że niektórzy, kiedy mają jakiś ulubiony model spodni, t-shirtu albo bluzki i widzą, że jeszcze jest ta rzecz na wyprzedaży dodatkowo, to kupują sobie na zapas kilka sztuk, żeby mieć ją, kiedy ta pierwsza się już poniszczy. No nie jest to dobre rozwiązanie, bo jak wiesz, to kolekcje w sklepach pojawiają się bardzo często, coraz częściej pojawiają się nowe rzeczy, więc być może pojawi się coś, co jeszcze bardziej Ci się będzie podobać, jeszcze bardziej będzie Ci odpowiadać, a Ty będziesz w szafie gdzieś tam zalegać jeszcze z tymi poprzednimi modelami. I jeszcze jest kwestia tutaj rozmiaru. Kupuj rzeczy w rozmiarze, który jesteś w stanie aktualnie na siebie założyć. Tutaj w zależności od tego, czy wolisz rzeczy bardziej dopasowane, czy bardziej takie oversize'owe. Natomiast chodzi tutaj głównie o to, żebyś nie kupował, nie kupowała rzeczy zbyt małych. Czasami panie tak szczególnie właśnie kupują rzeczy o jeden rozmiar mniejsze, o dwa rozmiary mniejsze, z takim przeświadczeniem, że na pewno do nich schudnę już za kilka tygodni, za kilka miesięcy będę sobie w tej rzeczy chodzić. Natomiast często zdarza się tak, że w rezultacie ona gdzieś ląduje właśnie na tym dnie szafy i później jest nienoszona, zapomniana i ostatecznie pozbywamy się jej ze swojej szafy. To właśnie taka pigułka wskazówek zakupowych, wyprzedażowych, które chciałam Ci przekazać, a które myślę, że pozwolą Ci dokonać mądrych zakupów i pozwolą uniknąć takiej frustracji pozakupowej, z niezadowolenia z takich dokonanych wyborów, których to myślę, że po zastosowaniu tych wskazówek nie będzie w ogóle. Oczywiście, jeżeli potrzebujesz pomocy w uzupełnieniu albo w zbudowaniu swojej garderoby, to zapraszam Cię do kontaktu. Więcej informacji znajdziesz na mojej stronie internetowej www.angelikazielinska.pl, gdzie jest m.in. właśnie usługa zakupów ze stylistką. Dziękuję Ci za obejrzenie tego odcinka. Jeśli Ci się podobało, to daj łapkę w górę i oczywiście przypominam o subskrypcji kanału. No i do zobaczenia już w kolejnych nagraniach. Pozdrawiam Cię serdecznie.